Zarzucił, żartuję Wojtek oczywiście, zarzucił ci teraz Nitro, że bardzo słabo tarczujesz. Ile czasu się przygotowujesz?
Wiesz co, ja trenuję od listopada, on trenuje od października.
Czyli podobny staż będziecie mieli.
Podobny staż, tak. Wiesz co, no tak zgodzę się, że z K1 to jest lepsze widowisko moim zdaniem, nie? Nie będzie jakiegoś turlania się po materacu, tylko że wiesz, dostaniesz na mordę, wstajesz, 10 sekund masz i walczysz dalej, więc będzie ciekawiej. No co ci mogę powiedzieć? On mówi, że mam śmieszne tarcze, jakby wiesz, wyciągałem na Twitter jakieś moje sparingi z klubu, jak se trener nagrał, jakby spoko, nie? Niech sobie to robią. No dla niego to jest tylko presja komentowanie, że ja...
Ale nie robią, bo ja w tym nie uczestniczę. To, że ktoś mnie pod czymś oznaczy...
Dla niego, no dobra, spoko, nie? Ale posłuchaj, stary, nie przerywaj mi. Chodzi o to, że Chodzi o to, że ty sobie nakładasz niepotrzebną presję takim pierdoleniem po prostu.
Nie jestem twoim starym, wstydziłbym się.
Po co ci to?
Ale o jakiej presji tu mówisz? To, że Graczol i Samu, czy ktokolwiek inny śmieje się z ciebie, że jesteś chujowy, to nie znaczy, że ja w tym uczestniczę. Jeśli ktoś mnie oznaczy, jeśli ktoś mnie zapyta, nie, jeśli ktoś mnie o czymś zapyta, albo mnie o czymś pod czym oznaczy.
Ale sam tam komentujesz. No dobra, a czemu? No to inaczej. A na przykład na PW piszesz, że mam chujową gardę, tak? No to jest spoko.
Ale gdzie na PW ja ci coś takiego napisałem?
No nie wiem, nagrywałem wywiad z Wojtkiem Golą, jeszcze go nie wrzuciłem. I tak pierdoliłeś ponoć.
Ja tobie powiedziałem, że masz chujową
Nie,
Nie mi,
gardę?
nie, że do Wojtka Goli.
nie mi, nie mi, nie mi.
A Wojtek sprzedał kolegę.
A, no to możliwe, że mu to powiedziałem. No kurwa, no bo masz chujową gardę.
No dobrze, spoko.
Ale ja też nie mam pewnie całkiem sexy, więc no nie wiem, o chuj ci chodzi.
No nie, o nic, stary, po prostu mówię ci, że nakładasz sobie niepotrzebną presję.
No to będzie straszne, no. Wydaje mi się, że w przeciwieństwie do ciebie ta walka to nie jest całym moim życiem, bo ja niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram, ja wracam do domu, mam dziewczynę, mam dziecko, mam kurwa 3 samochody, mam 300-metrowy dom, kurwa, i mam rodzinę w Hiszpanii, jakbym chciał na wakacje pojechać, więc ja mam totalnie tak szczerze, no w piździe, czy wygram, czy przegram.
Jakby wiesz.
Fajnie by było wygrać, ale nie jest to moim jakimś życiowym celem, żeby jakiegoś kretyna jednego czy drugiego na gali freak fightowej pokonać.
A ty, Unboxall, traktujesz trochę tą walkę, że to może być twoja szansa na powrót do internetu, bo wiesz, jednak jakbyś pokonał Nitrozyniaka, który jest teraz jednym z topowych twórców i to w jakimś bardzo dobrym stylu, to wiesz, to by mogło strzelić.
Wiesz co, mogłoby, nie? No ale generalnie jeśli chodzi o viewsy, to ja widzę, że to jakoś bardzo nie oddaje. Jakbym chciał rzeczywiście ratować swój kanał, to ja nie wiem, zrobiłem sobie kurwa trend na TikToku, nie? Jakby walka z Nitro jest spoko, fajnie byłoby wygrać, wiadomo, ale ja nie mam nic do stracenia. Tak właściwie to ja jestem na takiej pozycji, że mogę się rozjebać na macie i wszyscy powiedzą, no, dostał wpierdol i dobrze, nie? Ale jakby spoko, wydaje mi się, że jakaś tam część tych osób, nie wiem, 10%, 20% czeka. Ej, fajnie jakby Nitro dostał wpierdol, nie?
Nawet więcej osób czeka, no kurde, byku. Przecież podnieście rękę, kto chce, żebym przegrał.
O, tutaj nikt, tutaj nikt.
No jest trochę...
Ale myślę, że na streamie na pewno są takie...
No ale wiesz, no bo tutaj siedzę i mogę wstać i mogę wyjaśnić, nie? Ale na czacie to już dużo więcej osób by się znalazło.
Myślę, że tak, myślę, że tak.
Więc no dużo osób chce widzieć, jak upadam na dno, jeszcze im się to nie udaje. Być może zadowolisz hejterów.
No i mnie wybrali, znaczy mnie wybrali włodarze do tego, żeby to sprawdzić. Ja robię wszystko, żeby to się stało i tyle.
Do was. Dobra. Zostałeś nazwany przez Nitrozyniaka chorągiewą. Czy rozumiesz ten zarzut? Rozumiesz, o co mu dokładnie chodziło?
Chętnie się dowiem.
Nitro?
A, no ogólnie jak pojechałem do niego na wywiad, z racji tego, że my się znaliśmy, poznaliśmy się na Rich Tourze w 2015 roku, to w momencie, kiedy on zmieniał content, zadzwonił, znaczy napisał do mnie, czy chciałbym wpaść do niego na podcast. Pomimo tego, że to było no, dosyć kilometrów, 400 do Warszawy w jedną, drugą stronę, no to zważywszy na starą znajomość, pojechałem tam. I wiesz, i sytuacja była taka, nie no super, fajnie, zajebisty wywiad, jeszcze przed, po, mówi, kurwa, tak się fajnie rozmawiało. Następny raz, czy wpadniesz jeszcze raz, nie, wpadniesz na drugi wywiad, że będą inne pytania. Mówię, no dobra, no spoko. No i od tego czasu okazuje się, że każdy wywiad, który wychodził, są tam jakieś szpilki wbijane.
Którym? Konkret, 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 stary.
No w jednym z nich chyba...
Który? Z Michem?
Ale czemu mi przerywasz?
No dawaj, śmiało. To mów.
No to mi nie przerywaj. Chyba najpierw z mikserem było, zadałeś mu pytanie takie, które zawierało tezę, a mianowicie, co sądzisz o tym, że Nitro nazywa kobiety kurwami? To coś koło tego było, nie? Dobra, pierwsze. Potem przyjechał do niego Michu na wywiad i mówi, czy nie uważasz, że te wszystkie osoby, które sobie kupują teraz M2, mają większe silniki niż umysł? Też coś koło tego.
Ja tego nie powiedziałem, stary. To powiedział Michu.
No ale ty mu zadałeś pytanie, na które on ci odpowiedział.
Jakby, kurwa, stary, ty się obrażasz o to?
Że M2 jest nowym Mustangiem. Co ty, ja się nie obrażam, kurwa, człowieku, ja mógłbym się obrazić, jakby, nie wiem, jakby się mama do mnie przestała odzywać.
To jest stary samochód, to jest jebana zabawka, to jest nic, to jest gówno warte, stary. Ty się o to obrażasz?
A nie, że kurwa ktoś coś powiedział w internecie. Codziennie ktoś coś mówi w internecie, tylko po prostu stwierdziłem, że to mega niekoleżeńskie, nie? Że z jednej strony w zależności od tego, kto do ciebie przyjeżdża, to po prostu liżesz tam kutasa, a jak potem wyjeżdża, to i przyjeżdża ktoś nowy, to akurat tej osobie liżesz kutasa, no. Więc jesteś chorągiewą.
Dobra, stary, ale ty mi wypominasz to, że zrobiłem, no rzeczywiście.
Ale ja ci nie wypominam, to Wardęga o to zapytałem, ci w piździe, kurwa, gościu. Jak się zachowujesz, zachowujesz się, jakbyś mi jakąś krzywdę życiową zrobił.
Kurwa, stary, ale generalnie chodzi ci, twój zarzut jest taki, że jestem niekoleżeński, tak? To jest wszystko, co masz mi do zarzucenia w tym momencie. Jakby mi tylko chodzi o to, że jesteś ostatnią osobą, która może takie rzeczy wypominać, bo nieraz coś pierdolnąłeś w internecie, jakby zarzucasz mi, że coś jebnąłem, zamiast napisać do mnie na PW, stary, to po prostu, no kurwa, to jest chujowe z twojej strony.
Ale to jest takie, to jest to, co ja ci mówię.
Ale czekaj, bo ja nie kumam, bo mówisz...
To po pierwsze mnie nie bolało, a po drugie nie jesteś osobą, z którą ja będę cokolwiek na pewno rozwiązywać, bo jesteś mi obojętny. Po prostu stwierdziłem, że to jest taki paradoks życiowy, że przyjechałem, liżesz kutasa, wyjechałem, napierdalasz za plecami, więc tyle.
Bo czekaj, bo ty...
No, stwierdziłem proste fakty, ale ty ani nie byłeś moim przyjacielem wcześniej, ani...
Moim też nie byłeś, kurwa, przyjacielem, stary, na pewno. Na pewno nim nie byłeś, więc kurwa mam prawo ci obrabiać pizdę jak chcesz.
No ale oczywiście, że nie byłem twoim przyjacielem. Kurwa, gościu, ja z tobą raz na 3 lata rozmawiam.
Ja z tobą też.
No ja, no właśnie.
Dla mnie to nie jest żadna tajemnica, stary.
Ale to jednak ty, powołując się na starą znajomość, zapraszasz mnie na jakiś podcast. Zresztą to jest kurwa nudne, no nie wiem, no spierdalaj tak w skrócie.
No ja też uważam, że ten temat jest chujowo nudny, tak szczerze mówiąc, jakby, no kurwa, lepszy konflikt dało się tu wygrzebać, bo jakby grzebanie w tej chorągiewie uważam trochę chujowe, nie? Jakby no...
Nie, jak najbardziej, jesteś chorągiewką, no. Jesteś chorągiewką i chujowym dziennikarzem.
Zajebiście. Stary, jesteś w chuj oryginalny, kurwa, naprawdę.
Ale jakby co, to ja to rozpocząłem, nie? To jak ci to powtarzam pół roku później, to po prostu nie zmieniłem zdania.
Super.